Łukasz Milik, dyrektor Akademii Górnika Zabrze. Szczytna akcja, akcja, która, której chyba jeszcze w przypadku Akademii nie było. Jeśli chodzi o skalę wsparcia i pomocy, którą wspólnie z Fundacją Zarys niesiecie Ukrainie.
Jak najbardziej, to jest jakby ta największa akcja. To z jednego względu w tym roku mieliśmy największy wpływ z jednego procenta, który zbieramy, a jeden procent my jako fundacja nie przekazujemy na swoje działalne bieżące, tylko głównie na pomoc, tak? Ile uda nam się pieniążków zebrać z jednego procenta, tyle staramy się przekazać na różne rodzaje cele charytatywne, tak? Dzisiaj tutaj padł od razu wiadomo temat Ukrainy. Tutaj wspólnie z Fundacją Zarys doszliśmy do porozumienia, zrobiliśmy tutaj wspólną akcję. Dzisiaj pierwszy tir wyjeżdża na Ukrainę z, z darami.
Ta akcja i taka działalność pokazuje, że w przypadku Fundacji Akademii Górnika Zabrze nie jest ważne tylko wychowanie sportowców, przyszłych piłkarzy, ale przede wszystkim formowanie odpowiednich postaw życiowych.
No, nasza działalność jest na, na szeroką skalę, różną skalę, tak? Wiadomo, że głównie się kojarzymy pod nazwą Fundacja Górnika Zabrze, pod, z klubem, tak? Ale mamy w swoim statusie działanie e, społeczne i staramy się też go wykonywać, jak najbardziej wspierać różnego rodzaju inicjatywy, domu dziecka, e, szpitale i różne, różne potrzeby, które są zawodnicy, chore dzieci. No dzisiaj to, jak wiadomo, na większą skalę wspieramy dzisiaj pomoc Ukrainie.
To, co za nami się znajduje, są to palety, które są przygotowywane do transportu na Ukrainę. Dzięki połączeniu sił z Zabrzańską Fundacją, Fundacją Górnika Zabrze i Fundacją Zarys udało się zorganizować akcję, wysyłkę dwóch tirów we współpracy z innymi darczyńcami. To, co za nami się znajduje, to są, to jest sprzęt jednorazowy, przede wszystkim igły, strzykawki, przyrządy do infuzji, materiały opatrunkowe, rękawice medyczne. Tak naprawdę jest to niezbędny sprzęt, który jest potrzebny do szpitali na Ukrainie, w Ukrainie.
E, Co warto powiedzieć, e, za nami znajduje się sześćdziesiąt, e, ponad sześćdziesiąt palet, e, ponad tona produktów, półtorej e, miliona produktów sprzętu medycznego. E, Są to dwa tiry, które trafią e, dzisiaj na Ukrainę, e, do Lwowa. E, Bardzo mnie cieszy, że, e, że, jesteśmy, że, że mieliśmy okazję wspólnie e, przeprowadzić e, kolejną akcję. E, Mówię tutaj o, o czwartym i o piątym tirze, e, który został e, zorganizowany przez Fundację Zarys. E, Mam nadzieję, że nie jest to koniec współpracy z e, Fundacją Górnika Zabrze, jak i innymi darczyńcami.
Так, е, ми е, відправляємо ці, е, ці речі українському народу, допомагаємо їм, е, щоб їм було добре на цей, в цей нелегкий час. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!